Ech, kochanie, musimy porozmawiać.
Mecz.
Me.
No mecz futbolowy w telewizji, w T V-ku, no.
A, to nie przeszkadzam.
No.
A którzy to nasi? Po czym poznajesz, którzy to nasi, no?
Po grze.
I co, wygrywamy?
Jeszcze nie.
A jak się nazywa ten, co ma piłkę?
Juninho Pernambucano.
To nasz?
Nasz by się nazywał jakoś zwyczajnie, pospolicie. Żewłakow, Roger Guerreiro
Ładnie.
albo Benhauer.
Chyba Ben Hacker.
Prezydenta będziesz poprawiać?
A Beckham tu gra?
Kobieto, to jest mecz reprezentacji Polski z reprezentacją Brazylii.
To Beckham gra czy nie?
W przerwach na reklamy.
A ten, a ten od Dody gra?
Ławę grzeje.
Zmarzła? Co? <laughs> Kopnij tą piłkę, chłopie! Kopnij ją! Patrz, jak ja się znam! Kop! Piłka między nogami przeleciała zezol. Od razu widać, że nasz, nie? Zezol.
Ko- kobieto, on go zwyczajnie okiwał.
Mógł go jeszcze zwyczajnie opuszczać. Zezol i tyle.
On to zrobił z premedytacją.
Jak mój krem na zmarszczki. Z retinolem i premedytacją. Retinol z premedytacją walczy ze zmarszczkami. O, jakie gładkie. Pupcia niemowlaka. Hmm?
Pupcia.
Hmm? A ile tercji jest w takim meczu?
Dwie. No jaki spalony, panie sędzio, jaki spalony! Nie było żadnego spalonego, kur.
A jak ja ci tak wczoraj mówiłam, to mi wierzyć nie chciałeś.
Kobieta, kobieta serdecznie zapytał mnie, ty, a o co ci chodzi?
No, wczorajszy kotlet.
No ale on był cały czarny!
A ten jaki jest? A tego z tą flagą to ja już widziałam.
To nie jest flaga, to jest chorągiewka.
A chorągiewka jakiego kraju?
Bombaju.
O, a ten z długą szyją to jak się nazywa?
Żurawski.
To z krótką jakby się nazywał? Pingwiński?
Gracie panowie do przodu!
Jezu, grajcie!
A, akcja, akcja, jazda! Do przodu, no jest! No wrzucaj, wrzucaj! No ale nie trzymaj bąka!
Puść bąka!
Dobrze mówisz.
Bo się znam. Ręka, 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 panie sędzio, ręka, widziałeś jak widział? Ręka, biało-czerwoni, ręka, widziałeś? No i...
Kobieto, to jest bramkarz z angielskiego goalkeeper. I on może chwytać piłkę w ręce, wyobraź to sobie.
Może, ale nie musi. Gol. Gol, gol, widziałeś? Gol! Jest, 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 jest! Gol, gol! Pa, pa, ręka, gol! No dawaj, gol! No nie cieszysz się? Gol! Gol! No dawaj, dawaj, ciesz się! Entuzjazm! No! To przez ciebie przegrywamy! Czemu się nie cieszysz?
Kobieto! Słyszałaś kiedyś o bramce samobójczej?
No ale nasi strzelili! No!
No nieważne kto strzelił, ważne do której bramki.
Nieważne, kto strzelił, ważne do której bramki. Kochanie, a propos, będziemy mieli dziecko.